Otóż zacznę od pani Justyny Lasoty Krawczyk. Proszę bardzo. O. I zwrócić również proszę uwagę na logo na górze. Czyli mówiąc krótko, R M F dwadzieścia cztery, Radio R M F informacyjno-muzyczne. Tak. I dlaczego pokazałem tą panią? Ponieważ ona wyjątkowo kocha Rosję i Putina. Jej nienawiść jest wręcz maniakalna. Tego typu osoby występują oczywiście w gadzinowych mediach głównego ścieku. Bardzo często możemy spotkać u Mazurka czy Wolskiego, czy również Zychowicza. Zresztą dzisiaj też do tego nawiążę szybciutko. Otóż z urodzenia krakowianka, z zamieszkania Olkuszanka, przez lata z wyboru warszawianka. <clears throat> Co za atrakcyjna przeszłość. Zawodowo szuka wyzwań. Oj, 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 oj. No cóż, widać, widać tak z pewnością, nie ma wątpliwości, że jest pani wyjątkowo ciekawa i elastyczna. I elastyczna. Yy, obser- yy, szuka wyzwań, obserwuje i analizuje rzeczywistość. O, jaką rzeczywistość, pani Justyno, pani analizuje? <laughs> Wydaje mi się, że pani chce tworzyć swoją własną rzeczywistość pod kątem korporacyjnym. Oczywiście. Hmm. Prywatnie, ujojojojoj, prywatnie, moi drodzy, dzisiaj kabaretowo troszeczkę, bardzo mocno brzmi. Prywatnie, miłośniczka fantastyki. No, wreszcie coś mamy konkretnego, co daje nam możliwość zrozumienia, co się dzieje z pani umysłem. <laughs> Kryminałów i horrorów klasy Z. Powiem wam szczerze, nie jestem jak y, absolutnie miłośnikiem dzisiaj kinematografii, w związku z tym nie wiem, co to jest klasy Z. Woli słuchać, niż mówić o sobie. <laughs> Jaka skromność na końcu. <laughs> No nie mogę, pani Justyno. No to jest jedno wielkie zaprzeczenie. Ale mimo wszystko to stwierdzenie kryminałów i horrorów klasy Z woli słuchać niż mówić o sobie. Ta końcówka jest mimo wszystko najlepsza. I teraz, co ona pisze? Rosyjskie wojska dążą do ofensywy na Mikołajów, Krzywy Róg.
Nowotwór, choroba Parkinsona, schizofrenia. Na co choruje Władimir Putin? Moi drodzy, jeszcze pani Justyna, dobrze mówię, czy nie przekręciłem, bo to teraz to trzeba uważać, moi drodzy, tak, Justyna. Będę myślał cały czas o pani Justynie Sochy. Pani Justyna Socha. Te wszystkie Justynki, powiem wam szczerze, to takie są cholernie elokwentne w tym, co robią. Pani Justyna również określiła proporcje, jeśli chodzi o mordy. I to porównała do Niemiec z czasów drugiej wojny światowej. No jest to, powiem wam szczerze, szukam tego, ale to nie jest takie istotne, wystarczy to przypomnieć. Jest tutaj gdzieś, każdy sobie może wejść i zobaczyć przekrój wielki tej działaczki, bym powiedział, medialnej, internetowej i chyba nie tylko.